Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabelus, a to jest New World. Kolejny odcinek jest, słuchajcie, nad ranem czasu realnego. Jest luźno na serwerach, więc dla mnie rewelacja. I jestem w wiosce. Troszeczkę tutaj rozpakowuję tych, tych, tych rzeczy, to są przedmioty fabularne, więc je zostawię. Natomiast to otwórzmy sobie, zobaczmy, co my tutaj mamy. Napierśnik żołnierza, otwórz następną. Płaszcz oficera wojownika, ok. Zobaczmy, co nam to daje. No to praktycznie nic. To nie jest dla mnie, więc to mogę odzyskać. No w sumie mógłbym sprzedać tak naprawdę. To, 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 to chwila. Na razie zostawię. To, to też mogę sprzedać w rezultacie. Co my tutaj mamy? Pradawna włócznia rzemieślnika, no to to odzyskam. Tutaj to zostaje, kurczaczka jak najbardziej mogę wrzucić, pyk. No i pióreczka też. No, zapycham magazyn, zapycham, trzeba przyznać. Tutaj trzeba będzie to odzyskać. Z tej rękawicy raczej nie będę korzystał. Mam, mam ten topór, jestem z niego bardzo zadowolony, więc, więc jest ok. A, natomiast wypadałoby go naprawić. Napraw. No, żeby tam, wiecie, można było walczyć. Ok. To teraz tak, potrzebuję, po pierwsze, mogę miodzio? Mogę miodzio, super, bardzo mnie to cieszy. dziewiętnaście miodu to też tutaj wrzucę. Ok. <laughs> Yy, dobra, to teraz tak. Yy, co ja tutaj potrzebuję? Przede wszystkim, to jest, to jest faktoria, to, to nie. Ale potrzebuję... Stół kamieniarski nie... O, krosno. Do krosna muszę pocisnąć. I muszę sobie tam przerobić mm, tkaniny. Ponieważ zebraliśmy trochę konopi, w związku z tym można to, można to ogarnąć. O, coś gościu tam nie narobił, ale to <laughs> nie narobił. Zobaczcie, ile mamy tego. sto dziewięćdziesiąt siedem. E, no, tkactwo mam na ósmym poziomie. Zobaczymy, które będzie w momencie, kiedy skończymy te płótna robić. Zaczynamy. <laughs> trzydziesty piąty. E, no dobrze, dobrze, prawidłowo. E, teraz dalej. Dalej będę potrzebował, moi drodzy, garbarnię. No tam nam się odblokowało trochę, trochę tych rzeczy. E, tutaj mamy stanowisko krawieckie, to na razie nie. E, Gdzie może być garbarnia? O, no i z, z, mam zgubę. E, dobra, garbarnia. Jest. Oj, bardzo dobrze. Nawet bez znacznika można było. Okej, tutaj mamy dwieście siedemdziesiąt dziewięć e, skór surowych. Ale ja przerobię tylko połowę. Znaczy, wezmę sto pięćdziesiąt. O, tak. Tak to zrobię. Dobra, czterdziesty szósty poziom garbarstwa. Bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie. Okej. Uczeń e, garbarza. Dobra, i dalej będę potrzebował udać się tutaj na razie do kuźni na chwilę. Chyba że... Nie, no dobra, do kuźni, do kuźni, chodźmy do kuźni. No to są takie, można powiedzieć, prace w tym momencie. A co to jest? Domy. Za dwa i pół tysiąca mogę kupić dom. A to ciekawe. O. A ile ja mam pieniędzy, bo tak by the way? A, to, to by było wszystko, co mam. Ja, ja się wstrzymam na chwilę. Na razie się wstrzymam. Powin-, powinienem zarobić ciut więcej, żeby, żeby to jakkolwiek tam można było, można było to ogarnąć. Wiecie co? Z-, chciałbym tutaj na, na chwilę wejść. Hmm. No dobrze. Coś tutaj można byłoby zadziałać, ale to jeszcze nie teraz. Yy, przetopmy trochę rudy, o ile mam. Sztaba żelaza. No, naprawdę trochę mam. Okej, trzydziesty dziewiąty poziom. Dobrze. I chciałbym jedną rzecz sprawdzić. A, chwileczkę, a drewno jakieś mam tutaj? Stolarnia, surowiec drzewny. Nie no, troszkę, troszkę za mało mam tego. To na razie sobie daruję. Warsztat klasy drugiej. Żelazny nabój. Czego mi będzie brakowało? Proch strzelniczy. A proch strzelniczy to się chyba z, to proch strzelniczy z węgla, tak? Węgiel drzewny, krzemień oraz saletra. Nimom saletry. To ja na, na razie z tego zrezygnuję. Czy żelazne strzały? Ktoś by tego chci-, potrzebował? Mam piórka, mam tutaj trochę tego. O. Wiecie co? Nie, na razie sobie, na razie sobie podarujemy. Okej, dobrze. To teraz, to teraz tak, gdzieś tutaj... O, jest schowek. To się teraz muszę opróżnić z tego, co wyprodukowałem.
Czyli mamy tutaj sztaby żelaza, mamy tutaj surową skórę, mamy płótno. No i to wszystko w sumie, co, co chciałem wyrzucić. A, to jeszcze schowam, bo to mi niepotrzebne te, w tej chwili, później się tym zajmę. O ile nie zapomnę. I sprawdźmy sobie mapę, bo mamy trochę misji do, do ogarnięcia. I jakby to mniej więcej miało wyglądać. Aha, czyli generalnie misję mamy tu. Mhm. No dobra, no to trzeba tam dotrzeć. Trzeba tam, tam dotrzeć <laughs> z buta naj, najprędzej. Bo... Albo wiecie co, albo dobra, użyję azotu. Czy chcesz odbyć szybką podróż? Tak, chcę. Użyję azotu, niech już będzie. Na potrzeby filmu, nie? Będzie, będzie ciut szybciej. O, jaki piękny stworek, proszę bardzo. Miałem problem z New Worldem, ponieważ była sytuacja tego typu, słuchajcie, że ni- ni- niestety nie mogłem zabijać mobów. Nie wiedzieć czemu tak właściwie, no ale tak było. I problem polegał na tym, dosyć poważny, że wilki mnie chlastały jak chciały, nie? A ja niestety, mimo że w nie waliłem, to nie byłem w stanie w ogóle ich zranić. Nic. Pasek zdrowia zupełnie im się nie ruszał. To samo z każdym innym mobem, typu właśnie ci, ci uschnięci i tak dalej. No, no cokolwiek, co atakuje nas, tak? Nie byłem w stanie w ogóle nic zrobić. Co się stało? Nie mam bladego pojęcia. Ale, ale teraz wlazłem po kilku godzinach, no zaraz kogoś tutaj dopadnę i sprawdzę, bo, bo jeżeli to ma tak wyglądać, czekajcie, weźmy sobie tutaj. Widzę, że tutaj mamy brokuły, no to te brokuły warto zebrać, tym bardziej, że, że nic tutaj nie łazi. Przynajmniej na razie, no tam, tam jest jakiś gamoń. Oraczowy padlinożerca, szósty poziom. No, chyba można go przetestować, znaczy na nim można przetestować, czy już mogę zadawać obrażenia, czy też nie. Bo lepiej na takim mi spierdzielić do, do bazy, znaczy do wioski. O, okej, naprawiło się, super. W porządku. Jak się naprawiło, to gites. Czy ja słyszałem wilka?
Nie, chyba mi się przesłyszało. Dobra, ciśniem, słuchajcie, ciśniem. I w momencie, kiedy będziemy na miejscu, no to ja do was wówczas wrócę. To nie jest daleko, no chyba że chwileczkę. Hmm. Jeżeli bym tutaj to postawił, dwieście czterdzieści pięć metrów, a to możemy się, <clears throat> możemy się przebiec. To tak dla zdrowia, wiecie. Żeby tam nie było. Kredowy królik. Kredowy królik. Nie, nie wiem, nie pamiętam, co królik daje. Zawsze można to sprawdzić. No, zabijaliśmy oczywiście króliki, prawda? Więc, yy, więc, więc robiliśmy to, tylko, tylko no, no nie, nie pamiętam, co one dają. Bywa. Tam jakoś tak fioletowato jest. Żeby tam było jakieś skażenie. Być może. Nigdy nie wiadomo. Dobra, my sobie możemy przestawić dalej znacznik. O, tutaj. dwieście siedemdziesiąt metrów. Ale jak widać, szybko, szybko ten dystans pokonujemy, także jest, jest spoko. No. Yy, tutaj mamy coś. Ale nie będę się tam pchał, bo wolę zrobić misję. <clears throat> I teraz pytanie, czy tutaj, no bo tak jak popatrzę na mapę. Aha, tutaj od-, trzeba odzyskać brochę, a tutaj przegrana sprawa. Mhm. Bez numeracji w ogóle. A to nic. No my praktycznie już dochodzimy do, do miejsca, do którego mamy dotrzeć. I zdaje się, że ja już tutaj byłem, tylko właściwie to nie wiem, po co ja się gramolę tutaj jeszcze raz, dlaczego mnie tutaj wysłano, skoro już tu byłem. No, no cóż. Zaraz zobaczymy, jakie, jakie tutaj levele kicają. I pos-, postanowię, czy rozbijać tutaj obóz, czy nie rozbijać obozu. A, dziewiąty poziom. Nie, no to nie ma sensu w ogóle. Egzekutor. No tutaj gościu też na dziewiętnastym poziomie został wysłany. No może coś w tym jest. Właściwie to nie wiem, co ja mam tutaj ogarnąć. Tak na dobrą sprawę. Mogę ich zabijać, nie? Ale my już tutaj żeśmy byli. Już, już ogarnęliśmy to. No dobra, cisnę tam na górę. Zob- zobaczymy, o co im tak naprawdę chodzi.
Garbnik e, sobie tutaj znaleźliśmy, to dobrze. No, tu jest ciul na dziesiątym poziomie. Ała, ty po pysku mnie pierzesz? A, wiecie co, może ja bym, zabiję go i ja bym może chętnie coś zjadł. O, niech mnie, niech mnie leczy. Woda pitna, proszę bardzo. Nie chce mi się nawet y, marnować tych ataków, wiecie, bo tych specjalnych, bo, bo po co? O, kurde, takie już wyższe levelki są. Już tutaj użyję tych ataków moich. Leż, kuźwa, jak ci dobrze. Bez kitu. Hmm. Dobra, tam mamy skrzyneczkę za tym e, młodzieńcem. <laughs> Nie zdążył użyć ataku specjalnego swojego. Okej. No dobra. Czy tu gdzieś jeszcze jakaś skrzyneczka? O, jest skrzyneczka. No i gites. Tam na górę bym polazł zobaczyć, co, co tam jest, bo tam chyba nie byłem, prawdę powiedziawszy. A ten kuźwa co on tak? Udaje martwego. Patrzcie, jaki, jaki cwaniak. Udawał martwego. Okej. No i tutaj mamy skrzyneczkę również. No i dobra, w porządku. E, chodźmy tam na górę, zobaczymy, co tam się znajduje. Dla, ale po co mnie tutaj przysłano? Tego, tego nie, nie, nie mogę pojąć. Czekajcie, jeszcze raz na mapie. Co ja mam tutaj zrobić? Udaj się do wieży Arktur, by znaleźć ślady strażników dusz. Istnieje naprawdę, czy Jonasa coś z nimi łączy? A. Przejdź przez pieczęć strażników dusz i zbadaj szczyt wieży Arktur. Okej, no to, to, to w sumie to dobrze idziemy. No i tak nie doczytałem do końca, ale okazało się, że dobrze idziemy. Dobra. Ślady mam znaleźć, tak? Czyli podejrzewam, że jakieś tam rozglądać się za jakimiś tablicami. Hmm. A to mogę sobie zebrać? Mogę. Korzeń śniegi. Niech, niech i tak będzie. Trzeba się dobrze porozglądać. E, arkturiański egzekutor. Okej, poziom dziesiąty. Powinniśmy dać radę na, na luzaku. E, ślady, ślady. Patrzę na ślady, ale śladów nie ma. <laughs> Chyba przez ten portal trzeba tam będzie przejść, coś tak mi się wydaje. Poprzednio nie mogliśmy, teraz może trzeba będzie to zrobić. Tylko trzeba będzie tego gościa tam pokonać, nie? E, możemy sobie oczywiście skrzyneczkę tutaj opróżnić, nie ma problemu.
Te ataki specjalne to ja sobie teraz zostawię na, na tego, na tego matoła tam. O, o, o ty kurde. Jaki gostek, patrz. Dobra. No to, o ty, łozisz ty łobuzie. No i gdzie ty uciekasz? Ach, on też ma fajne ataki specjalne, ale ja też mam. <laughs> Kurde, stój w miejscu. Nie mogę cię trafić. No dobra. Okej, ulepszenie dostępne. Tutaj mamy, yy, tutaj mamy łup. Pradawne rękawice. Okej. No i tutaj mamy skrzyneczkę oczywiście. Pradawna szkatuła. Dobra, i co? I mamy teraz przejść, tak? Użyj. Aha, okej. W porządku. A, widzicie, to takie rzeczy. Oj, teraz to się zastanawiam, czy ja dobrze zrobiłem, że ja tego obozu jednak nie postawiłem. Może trzeba było postawić. A, okej. Dzień dobry. Ja mam się z wami nawalać? Najwyraźniej tak. I to poziom piętnasty jest, kuźwa. Strapione widmo. No to bosik y, też będzie konkretny pewnie. Dobra, wszystkich mam tutaj pewnie. A wiecie co? Czekajcie. Ogarnijmy sobie może tutaj. Tu jest list. Ostatni wpis. To sobie zapauzujcie i przeczytajcie. Ja sobie przeczytam to później, bo, bo mogę. E, mogę do tego wrócić. Natomiast jeszcze patrzę za skrzyneczkami różnymi. <laughs> Nie ma skrzyneczek. No chodź, gamoniu. O. Dobra, tego rozwaliłem. No, został jeszcze jeden. I zajmiemy się tym głównym. Jeszcze tak patrzę, patrzę, patrzę. No, patrzcie, kurde. Dobra, wszystkich rozwaliłem. Okej, poczekam, poczekam chwilę, aż mi się... Aha, tam się odrodził. No dobra, włazimy. A, tu jest skrzynia. Dobra. Kurczę. Przyblokował mi atak. Nie no, nie, nie, nie ma tragedii.
Odporność na próżnię, okej. Dobra, za, e, zarąbałem gościa. Żelazną strzałę. Nie no, poważnie? Za to naparzanko to tylko tyle? W rezultacie to... Aha, okej. I to chyba w C I O. No dobra, no to zawijamy się stąd, no powiem szczerze. Jestem nieco rozczarowany, ale... A co to tutaj jest? Mogę jeszcze raz tego gościa zabić w sumie. No i tak za to jakieś tam pieniądze dostajemy. A, pieniądze może za dużo powiedziane, ale punkty doświadczenia. To się klika jakoś? Nie, to się nie klika. Po tej drabince... A, dobra tam. Nie, nie, nie będziemy sobie tyłka z tym zawracać. Aha. Czyli, czyli w rezultacie no można wracać. No tyle, tyle, że się tu przebiegłem. Zbadałem, co miałem zbadać. No, nic już tam więcej nie ma. Hmm. Kurde, czy, czy naprawdę zawsze musi być tak, że... O. Się wpierdzielić prosto, prosto tutaj w tych jełopów? To nie miałem zamiaru. Ale jak widać, nie oszukasz przeznaczenia, chłopie. To jest skrzyneczka. No. I dobrze, i dobrze. Okej, ciśniemy, ciśniemy dalej. Może czy on zawsze musi tak drzeć mordę, jakby go chcieli zgwałcić? Czy, czy, czy to coś mu daje? Dobra. Można wracać na dół. O, no widzicie? Te schody to tak zostały kiepsko zrobione. Naprawdę. Tutaj sobie będzie można jeszcze zebrać... Tutaj sobie będzie można jeszcze zebrać roślinkę. A, tylko żeby tam... Aj, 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 oż ty synu. Po co żeś tu przylazł, ciulu? Jeszcze mnie do muru przy, przyparł. Przeszkadza tylko i przeszkadza, no. No i, i dobra, i fajnie. pięćdziesiąty czwarty poziom y, żniw.
Dzięki temu mogę już zbierać takie lepsiejsze roślinki, co mnie niezmiernie cieszy. A... Natomiast teraz cała wataha się za mną puści, także to, to już mnie nie cieszy. Aczkolwiek ciula mogą zrobić. To tak de facto to, to nawet jakby mnie dorwali w tym momencie zbiorowo, to i tak jestem w stanie ich pokonać. Więc to nie jest problem. <laughs> Nie poddają się, biegną. Natomiast y, cały czas zastanawiam się, po, po jasną cholerę nas tu jeszcze raz wysłali i, i generalnie ile razy jeszcze nas tu wyślą. No bo to nie było jakieś tam zadanie frakcyjne, czy to nie było jakieś takie zadanie, no generalnie, które mogłoby się powtarzać, tak? Natomiast no widać, że jest zaliczone. E, tutaj mam, aby do przodu, pokonaj uschniętych z jutrzenki i weź stare pamiątki ze skrzyń. Hmm. No dobra. E, generalnie no jest to zadanie, natomiast no, to tak widzę, że już ponad dwadzieścia minut nagrania, y, gdybym tam miało się przebiec i zacząć to naparzać, no to by, by było wiele, wiele dłużej. Także w tym odcinku to będzie tyle. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Pamiętajcie o subach i kliknięciu w dzwoneczek, byście byli informowani na bieżąco o nowych filmach i live'ach. I jak zawsze, sekcja komentarzy należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.